Area View. Dla pełnego widoku. System kamer Area View pomaga w parkowaniu i wykonywaniu manewrów, zapewniając widok trzysta sześćdziesiąt stopni wokół pojazdu, widoczny bezpośrednio w zasięgu wzroku. Dostosowany do wszelkich warunków, system Area View wyświetla widok z czterech kamer zewnętrznych. Możliwość obserwowania otoczenia pojazdu jest dostępna również w wąskich przestrzeniach. Widok z lotu ptaka pomaga dostrzec przeszkody i znaleźć optymalną pozycję parkowania dla Twojego samochodu. Widoki z pojedynczych kamer umożliwiają podgląd wybranych stref. Przednie i tylne kamery wspomagają kierowcę podczas zbliżania się do przeszkód. Kamery boczne pozwalają obserwować krawężnik. W ten sposób można łatwiej uniknąć zarysowań na felgach. Dzięki systemowi Area View nawet podłączanie przyczep jest łatwiejsze. Przednia i tylna kamera jeszcze bardziej rozszerzają Twoje pole widzenia. Dzięki funkcji widoku zza rogu obszary, które dotychczas były niewidoczne, stają się dostrzegalne. System Area View pozwala dostrzec to, co zwykle było niewidoczne dla oka.
Volkswagen.